Ten świr, bez niego to nic mi nie było. Ja mam pełne gacie. Za każdym razem jak tu jestem. No i ogólnie nie czuję się z tym komfortowo wcale. No mam dużo obawy, dużo lęku, dużo obaw. A no ale chcę to robić. <laughs> Chcę to jakby ciągnąć, próbować. Ciężko ocenić, czy te lęki, co one znaczą, nie? Czy to są po prostu lęki, bo są, bo nowe, czy lęki, które mówią, nie rób tego, po co ci to potrzebne, nie? No. Nade mną niebo, pode mną gruz. No i przede mną ściana. Teraz niech sołtys projektuje. A co to za dzielnica? Znajoma. <laughs> Dwa kominy są, jeden i tutaj drugi. Jest jeden jeszcze tu, ale mi się wydaje, że te dwa jako punkty boczne po prostu i po środku można się ustawiać, czy dodatkową linę trzeba.
Miałeś?
Nie, jeszcze nie.
Ty, miałeś iść mi tego szluga naładować.
Co?
No patrz, zmiotłoby nas, zmiotłoby nas, kurwa.
Coś o Sobieskim coś chcę namalować właśnie.
Proszę?
Sobieskiego tutaj może.
A no właśnie tak ja, ja tak pomyślałem, że ty tak zrobisz, bo, bo to wiesz, ale jest ten osiedle Sobieskiego i, i tu i będzie jeden blok wyróżniony.
No. Ojciec, ojciec Sobieski taki nasz trochę.
Tak, ale on do ruskich doszedł, do Moskwy, jeszcze rządził tam parę dni.
Tak?
A, tak.
Doszedł tam? A to nie wiedziałem nawet.
No nie no, wszystko to nic, skąd możesz wiedzieć?
No tak.
Konkurencją, bo ja potem życie będzie wali. Paweł, zaraz baba się zabiła, rozumiesz?
Projekt stypendialny z K P O, czyli Krajowy Plan Odbudowy. Dwa miesiące roboty, zimno, krótki dzień. Było to trudne doświadczenie, nie mieliśmy ciężkiego sprzętu, nie mieliśmy podnośnika. Dzięki wsparciu moich przyjaciół, którzy są profesjonalistami w pracy na linach, dokonaliśmy takiego dzieła. Jestem z tego bardzo zadowolony, mieszkańcy są bardzo zadowoleni. Jest to też powrót na moją starą dzielnicę. Myślę, że dałem temu osiedlu e, no jakiś taki coś, coś, coś odświeżającego. Czyli w sumie tej pracy tutaj wymyśliliśmy, że założymy fundację e, Psychoartystyka, która będzie pracow-, która będzie zajmować się właśnie tego typu działaniami, czyli polepszaniem e, nastrojów społecznych poprzez sztukę. Namalowałem Jana Trzeciego Sobieskiego, czyli patrona osiedla. Namalowałem go z wałkiem, e, a nie z mieczem, czyli chodzi takie metaforycznie, że bardziej twór, make art not war. Czyli i dodatkowo tutaj w takich okręgach umieściłem portrety kilku, kilku moich sąsiadów z bramy, z bloków, którym zależało też, żeby to, żeby oni tutaj byli. Jakoś otwarty, projekt jest otwarty, szczęśliwego nowego roku. <laughs>